Jaki mamy dzisiaj dzień?
Dzień dziecka.
Dzień dziecka.
Możecie od razu pokazać, co dostaliście. Proszę odwrócić.
Oj, oj, oj.
Szczoteczka soniczna. Pokażę tutaj, zrobię zbliżenie. Gdyby ktoś był zainteresowany firmą. Do tego mamy dwie nakładki. Tutaj są wszystkie tryby i co najfajniejsze, mamy tutaj co? Pojemniczek, który możemy sobie zabrać na jakąś wycieczkę. A że dzisiaj jedziemy gdzie, Mikołaj? A!
Do Wisły.
Tak, robimy sobie wagary i jedziemy do niedzieli do Wisły. Cieszycie się?
Tak.
Tak.
Prezentów ciąg dalszy. Bartek pokazuje.
Ja dostałem y, portfel z Diversa.
Tak, z Diversa. Już taki poważny. Bartek zgubił swój taki dzieciowy, więc teraz został taki porządny z Diversa.
Tu se
Bardzo fajny.
Ubranka.
Ubranka, a jeszcze dostałeś plecak i piłkę. Bartek dostał spodenki z Sinsaya, pokaż. Takie tie-dye. A Mikołaj pokazuje, co Mikołaj dostał. Proszę.
Bluzy.
Bluzę z kapturkiem. Weź ją tak ładnie odwróć, pokaż. O tak, jeszcze wszystko scenami nie zdążyłam poodcinać. <laughs> Dobra, dalej. Do tego są jeszcze takie spodenki. Co one tu mają? New Surfer, niebieskie. I do kompleciku pokazujemy dalej, co mamy. Jaka koszulka. Co Mikołaj najbardziej lubi? Co ma?
Psim patrola.
Psiego patrola, dokładnie. I wymyśliłam, że będzie taki właśnie jasno-niebieski i to będzie komplecik.
Piłkę.
No też pokażemy zaraz piłkę, ale najpierw pokażemy jeszcze ten plecak. Zakładasz go? Dobra, a odwróć się, pokaż go, pleta, plecami się odwróć. Tak, z psiego patrola. Plecaczek jest z Reserved i Mikołajek sobie do niego przyczepił tutaj y, odblask. Piłę, bo Mikołaj co robi? Gra.
Piłę.
Dobry dzień dobry, teraz ja mogę Wam się pokazać. Nieco powiedzmy, że ogarnięte, aczkolwiek jeszcze nadal w dresie. Dzisiaj w ogóle taki trochę dzień świra, bo dowiedziałam się niedawno, że Mikołaj ma dzisiaj w przedszkolu dzień kowbojski i musiałam dowieźć mu jakieś ubrania. Także dobrze, że mieszkamy w miarę blisko, dobrze, że mam pracę zdalną i że mogę na chwilę, że tak powiem, się wymknąć na dziesięć minut z pracy, ale chciałam Wam tylko pokazać fajną rzecz, póki, że tak powiem, jestem tutaj w sypialni mojej i przy mojej toaletce. Ostatnio szukałam podkładu jakiegoś na zmianę takiego fajnego na lato, nie jakiegoś zapychającego i w Rossmannie ogólnie ceny po prostu podkładów są powalające, więc jakby nie polecam. Polecam Wam za to e, Hebe, która naprawdę ma bardzo konkurencyjne ceny, jeżeli chodzi o podkłady. E, najlepiej w ogóle jest opcja taka, że idziecie do drogerii, wybieracie sobie mm, kolor, odcień podkładu, a zamawiacie mimo wszystko gdzieś tam w internetach. Ja tak zawsze robię, ale teraz właśnie w związku z tym, że w Hebe wczoraj byłam i była promka na podkłady, yy, kilka tam generalnie różnych firm, ale ja wybrałam coś totalnie dla mnie nowego, nigdy nie miałam wcześniej tego podkładu. Yy, mianowicie jest to podkład z Max Factor. Ja sobie wzięłam najciemniejszą opcję, słuchajcie. To jest kolor N osiemdziesiąt cztery Soft Toffee. Yy, w ogóle to jest wegański chyba z tego co wiem. Yy, trzy w jednym, także i, yy, i korektor, i, i podkład, i, i w ogóle, i w szczególe. Yy, pomalowałam się nim rano, ciekawa jestem, jaki będzie efekt yy, po całym dniu, czy on się, wiecie, jakoś ściastkuje. Nie ma też jakiejś super yy, ładnej pogody, w sensie nie ma upału, więc też ciężko będzie Dzisiaj stwierdzi, czy on na przykład spłynie. Ja w ogóle obecnie używam też pudru takiego sypkiego, bananowego z Revolution, też zresztą notabene kupiony w Hebe. On jest taki, no, bananowy, ale jakby bardziej transparentny, do tego bronzer i jakby cały dzień ten makijaż mój się utrzymuje, także polecam. No i właśnie ten produkt, ja dzisiaj użyłam go po raz pierwszy. Konsystencja jest bardzo taka, no powiedziałabym nawet kremowa, ale naprawdę bardzo ładnie kryje. I nie jest drogi, bo zapłaciłam za niego chyba trzydzieści trzy czy czterdzieści, trzydzieści albo trzydzieści sześć złotych, więc naprawdę spoko, gdzie w ogóle w Rossmannie ceny podkładów zaczynają się od sześćdziesięciu, osiemdziesięciu złotych, także Max Factor naprawdę daje radę. Dobra, to chyba tyle na teraz, potem Wam jeszcze może coś tam pokażę w ciągu dnia. Idę teraz troszeczkę jeszcze popracować, jeszcze pokażę Wam moje paznokcie nowe, które robiłam sobie wczoraj, trochę na wariata. E, takie pastelowe kolory ostatnio u mnie, no jakoś tak bardzo się polubiłam. Także miałam w planach jakieś bardziej takie letnie, e, oczojebne i w ogóle czerwone, ale jednak poszłam w taki bardziej pastelowy odcień. A jeżeli chodzi o firmę, to również to są lakiery hybrydowe, które kupiłam z polecenia właśnie w Hebe i kosztują dwanaście złotych, więc cena całkiem spoko w porównaniu z Semilakiem czy jakimś tam Neonail, no nie ukrywajmy, każdy teraz chyba szuka oszczędności, więc za właściwie cenę jednego lakieru z Neonail albo z właśnie Semilaka możecie sobie mieć tutaj z tej firmy dwa kolory na przykład. Ale teraz Wam nie powiem, jak one się nazywają, powiem Wam potem. Będę dzisiaj jeszcze robiła w ciągu dnia stopy, więc pewnie w międzyczasie Wam gdzieś tam ten lakier tutaj pokażę. Także to tyle na teraz, uciekam pracować, potem szybko paznokcie i szybki wyjazd do Wisły. Obiecałam Wam, że Wam pokażę, więc to są właśnie te lakiery. Firma nazywa się Claresa i możecie dostać je w Hebe za, no tak w przedziale od jedenastu do piętnastu złotych. Ja mam w takich kolorkach, jak widzicie. I na pewno będę zaopatrywała się z biegiem czasu w kolejne, bo naprawdę są fajne, trwałe i mają fajne, szerokie pędzelki. Także kto ma koło siebie Hebe, to jak najbardziej polecam. Kupiłam sobie niedawno w ogóle buty w D Z, takie sandałki, w zasadzie to trzy pary i tak mi noga puchnie, że zobaczcie, nie podoba mi się to zbytnio. A wygodne są i generalnie bardzo ładnie wyglądają na stopie, ale spuchła mi noga. <laughs> To jest właśnie mój problem w lato, niestety. No ale cóż, na imprezę na niedzielę może będą te, a może jeszcze będą jakieś inne. No nie wiem, muszę to przemyśleć. Meldujemy, że jesteśmy już w samochodzie, popołudnie, wszyscy ogarnięci, dzieciaki razem ze mną, samochód zapakowany po, po dach.
Po Dzień Dziecka.
Także półtorej godziny przed nami drogi, kawa i matka driver. Jedziemy. Zobaczcie, jaką mamy pogodę. Przywieźliśmy słoneczko. Także jest szansa, że skoszę trawę i że się trochę poopalamy i będzie czytane na Na leżaczku, na ogródku jakieś książeczki. Także brawo! Lepiej być nie mogło. Jechaliśmy już do Wisły, rozpakowaliśmy nasze bambetle i pierdoły, zwał jak zwał. I jedziemy teraz do centrum coś zjeść. A że jest tutaj Glam Paula, <laughs> moja Paula, to jedziemy oczywiście zjeść coś razem. Ona wraca z... skąd?
Z Czantorii.
Z Czantorii. A my ogarnęliśmy się, ale nie przebrałam nawet dresu, więc dzisiaj jest dzień dresa. E, I jedziemy coś na szybciocha zjeść. Dotarliśmy w końcu na obiad. Mój stek i ciocia Paula. Dzień dobry. Co ty tam masz? Aha, ty masz dewolaja, ale piękny, kolorowy, piękny.
Ja mam dewola jakiegoś takiego zbójnickiego.
Moje jedzenie jest, jak powiedziałaś, dla chłopa. Bartek.
Smacznego.
Agua. Ajajajajaj.
I co? Nic z tego. Dzień dziecka nie pomógł.
Idziemy na lody, chodźcie.
Idziemy na lody.
Wygrałem trzy złote. Przegrałem trzy złote.
Jak zwykle Paula namówiła mnie na lody. Ale są przepyszne. Jesteśmy na rynku i jemy. Była sesja w kwiatach. Ciocia ładnie ubrana, jak zwykle. Ona jak anioł, a ja jak po prostu diabeł. Nie dość, że w ogóle taka jakaś brązowa przy sobie jestem, w ogóle taki, nie dość, że bielsza w bieli w ogóle.
Słuchaj, jestem zawsze blada. Tak to jest. Musisz się wszystko równoważyć. Zło, dobro, biel i czerń.
A może wszyscy machają?
<laughs> To właśnie takie my jakby. <laughs> Imprezka!
Ciepło.
Jest imprezka na basenie, nowo otwartym.
Ja zdejmuję kie...
Paula...
Zdejmuję kiece i jazda.
Lecę!
I tutaj się
Zdejmuję kiece i lecę! <laughs> My, Paula, my w pławce są rzekę. <laughs> No, ten basen jest otwarty w zeszłym roku i no, ładnie to zrobili.
Oni się rozkręcili.
Ładnie się rozkręcili, no. Bartek, idziesz na imprezę? Jasne. Bailando.
Pójdę tam mostem.
<laughs> Kolorowe drinki. <laughs> Kolorowe drinki i prawie jak na plaży. Co, ciocia bez drinka? To będę największy imprezowicz w szkole.
But recently I just don't care. I'm a new bitch with a new style, got a new car and a new house, and I'ma dye my hair. And I finally feel alive now, and I'm gonna bleach my eyebrows.
Jestem padnięta, wykończona, ale wszystko jakby ogarnięte. Dla tego widoku uwielbiam tu przyjeżdżać o tej porze roku. Nie wiem, jak to nazywa, jakaś magnolia, czy nie magnolia, nie wiem, ale po prostu widok jest piękny, ptaszki ćwierkają, cisza prawie, gdyby nie dzieci. Także to tyle w dzisiejszym filmie. Wszystko jest zrobione, jutro będzie mycie samochodu. Prawdopodobnie, chyba że będzie lało, ale mam nadzieję, że nie. Jutro będzie leżak, na ogrodzie chill, ewentualnie jakiś grill.
Mamo, nie krać.
Także widzimy się jutro, dziękujemy za dziś i miłego dnia. Pa!